A jestem w Porębie na ulicy Dworcowej, której, jak sama nazwa wskazuje, znajduje się koło dworca, w zasadzie koło stacji, czy też przystanku kolejowego. A ja sobie tutaj zrobię wokół tejże stacji taki mały e, przejazd drogą równoległą, czyli ulicą Działkową. Z drugiej strony pojadę do ulicy Chopina, ulicy, która znajduje się gdzieś tam za mną, z drugiej strony właśnie stacji, stacji kolejowej. Tutaj mam skrzyżowanie z ulicą Konstruktorską, na którym to skrzyżowaniu miałem pierwszeństwo, byłem na drodze z pierwszeństwem i będę za moment skręcał w lewo. Będę jechał na przejazd i jechał na drugą stronę, właśnie na ulicę Działkową. Skrzyżowanie w łuku drogi. Ulica Tokarska, którą teraz wjeżdżamy. Tutaj pierwszeństwo przed pojazdami z prawej. Przejazd bez zapór, z sygnalizacją. Mimo wszystko upewniam się, że z żadnej strony nic mi nie nadjeżdża. I to jest ulica Działkowa. Również droga biegnąca wzdłuż y, torów kolejowych, podobnie jak z drugiej strony ulica Dworcowa. Jak widać tutaj fragment tej, tej ulicy Działkowej, w związku z tym, że było, były, były, było budowane nowe, nowe torowisko kolejowe, że był budowany przejazd, więc początek drogi, można powiedzieć, zyskał nową nawierzchnię. Reszta drogi no już nie bardzo.
Tutaj po lewej stronie właśnie mamy stację Poręba. Po drugiej jej stronie miejsce, gdzie zaczynałem ten przejazd, a przed sobą na końcu tej drogi mam skrzyżowanie ze wspomnianą już ulicą, ulicą Chopina, na którą to ulicę Chopina będę skręcał w lewo, a więc ponownie będziemy przejeżdżać przez, przez tory kolejowe. Oczywiście muszę tutaj ustąpić pojazdom z prawej i z lewej strony. Z prawej jeszcze rower, z lewej rower. Od razu sobie też patrzę, jak wygląda tutaj przejazd. Już Wam mogę powiedzieć, że przejazd tutaj jest przejazdem z rogatkami. Ale i tak tutaj obowiązek mamy upewnić się, że nam nic nie nadjeżdża. Patrzymy sobie prawa, lewa. Dość daleko mamy linię ciągłą, więc rowerzysty teraz nie wyprzedzę, aż dopiero będę mógł to uczynić za przejściem dla pieszych.